Trochę, żeby było widać to jedzenie, no. Nie ma co gryźć.
Pan Mary? Jak piszemy słowo chryzantemum?
No, papierek będzie jadł.
Cześć.
Kubuś.
Co takiego jesz dobrego?
Przyłożymy się do ortografii, skoro matematyka tak dobrze nam już idzie. Gilbert? Chryzantema.
Ach, jakie pyszne, jakie pyszności.
Mm.
Ania?
Nie do rączki.
Prawidłowo.
Matko, o Boże.
Aniu, jak pisze się piegowata? Józiu, jak się pisze brzydactwo? Świetnie znasz ortografię.
No nie wpychaj tak głęboko.
Przestałaś mnie wreszcie ignorować.
Jezu.
Skinęłam głową, bo tego wymaga przepis, a ja jestem dobrze wychowana.
Dawno nie prane rzeczy?
To wszystko. Przestań zadzierać nosa. Dziękuję za wszystkie podlinszowanie. Następnym razem ścignę pana za
No wcinaj to. Nie rozmazuj.
Jesteś uparta jak stół.
A pięknie sobie rozmazałeś.
Nie mam zamiaru zadawać się z nikim, kto zabiera jeszcze się nudzi. Jesteś zazdrosna. Wyczuj te słowa, Diano. Ona jest zazdrosna o ciebie.
W rączce też masz.
Gilbert powiedział Karolkowi, że jesteś najmądrzejszą dziewczynką w szkole.
Skończyło się.
Przy Julii naprawdę?
Kubuś.
I że lepiej być mądrą niż ładną.
No co? Siadaj. Kuba. Siało!
Chciał mi ubliżyć. Nieprawda. Wolałabym być piękna niż mądra, ale przynajmniej nie muszę ściągać tak jak Józef.
Spadaj.
Nie musi. Robi to, bo taka już jest ta cała rodzinka.
Chodź do prania. Całe wszystkie ciuchy Kuby do prania.
Już nie
Masz w rączce.
Masz.
Nie. Boble było.
Tak, wetrzyj rączkę, pewnie.
Pierwsze miejsce w klasie otrzymują wspólnie Ania Shively i Gilbert Blythe.
Kuba. Takie jadłeś, tak?
A teraz smutna wiadomość. Wyjeżdżam z Avonlea. I nie spotkamy się we wrześniu, by wspólnie zmierzać ku szczytnym celom. Nie rońmy łez. Rozstania są nieodłączną częścią życia. Na pocieszenie lepsza wiadomość. Skończyło się
Magda, trzymaj go.